Cześć, witam Cię serdecznie w serii materiałów wideo Po sukces z Rowińską. Po sukces z Rowińską to konkurs, który zorganizowałam w 2020 roku dla swoich uczestników szkoleń, czytelników książek i też osób, które oglądają moje bezpłatne materiały, po to, aby opowiedzieli mi oni o tym, jakie sukcesy odnoszą z tymi materiałami. Dziś zapraszam Cię do kolejnego wideo, w którym bohaterka opowie o swojej drodze. Mam nadzieję, że będzie dla Ciebie ona inspirująca.
Cześć, nazywam się Iza Bucka i chciałam Wam opowiedzieć swoją historię związaną z Kamilą Rowińską. Ja jako projektant wnętrz i osoba, która skończyła uczelnię artystyczną, całe swoje życie biznesowe i prowadzenie firmy robiłam dosyć mocno intuicyjnie. Właściwie w momencie, kiedy zaczęły się problemy, to postanowiłam poszerzyć swoją wiedzę, ale jakie miałam alternatywy? Mogłam zacząć studia podyplomowe, które trwałyby pewnie ze 2 lata, gdzie uczyliby mnie ludzie, którzy tak naprawdę z biznesem na co dzień niewiele mają wspólnego. Uczyliby mnie tylko czysto teoretycznie. Więc uczenie się u osoby, która przede wszystkim jest praktykiem i ma niesamowite efekty w prowadzeniu swojego biznesu, wydało mi się jak najbardziej sensowne. Moja przyjaciółka Ola zaproponowała mi, żebym zainteresowała się osobą Kamili Rowińskiej. Zobaczyłam jej zdjęcie i powiedziałam do niej: Ola, serio? Czy ta blondi w amerykańskim stylu lalki Barbie może mnie czegoś nauczyć? Ale postanowiłam dać jej szansę. Byłam na tyle zdesperowana, że szukałam jakiegoś ratunku dla siebie i zaczęłam obserwować jej filmy na YouTubie. Zmiany następowały stopniowo. Nie było jakichś przełomowych momentów. Nawet w pewnym momencie zaczęłam się bardzo denerwować, że one właściwie nie następują. Bo to jest tak, jak zaczynamy coś zmieniać w swoim życiu zawodowym i prywatnym, to w którymś momencie przestajemy dostrzegać te zmiany. One już są, ale my ich jeszcze nie widzimy. I zaczęłam się wtedy denerwować, że przecież nic się nie dzieje, nic się nie zmienia i dlaczego to tak długo trwa? Jeżeli robiliśmy coś bardzo długo, tak jak w moim przypadku, prowadziłam dosyć niefortunnie swoje biznesy przez paręnaście lat, to tych rzeczy nie da się tak szybko naprawić. I 2 moje ostatnie lata pokazują już bardzo duże efekty, ale zdaję sobie sprawę, że jest przede mną jeszcze bardzo długa droga, rozpisana na kilka kolejnych lat.
Dzięki współpracy z Kamilą w moim życiu zawodowym, jak i prywatnym bardzo dużo się zmieniło i nie sposób o wszystkim Wam opowiedzieć w tak krótkim filmie, ale chciałam Wam opowiedzieć o kilku bardzo istotnych rzeczach, które się zmieniły w moim życiu. Przede wszystkim Kamila, w przeciwieństwie do tego, czego uczy najczęściej, jak rozwijać, jak rozbudowywać swoje firmy i swoją działalność, mnie nauczyła, jak te firmy zmniejszać, ponieważ miałam 4 firmy i w tych firmach po prostu bardzo dużo czasu spędzałam i bardzo dużo rzeczy było na mojej głowie i po prostu, mówiąc kolokwialnie, nie ogarniałam tego. Kamila przekonała mnie, że powinnam się zająć tym, co lubię, co jest moją pasją, co kocham robić i wszystkie inne projekty biznesowe powinnam po prostu skasować. Więc w przeciwieństwie do innych ludzi mnie nauczyła, jak firmy i biznes zmniejszać. I tym sposobem z 4 firm na dzień dzisiejszy mam 2. Kolejną rzeczą było to, że postanowiłam rozstać się z moim wspólnikiem. Praca wspólna z nim dosyć mocno mnie ograniczała i nie pozwalała mi się rozwijać, także postanowiłam zakończyć tą współpracę. Poza tym od nowa stworzyłam swoją pracownię, która teraz nazywa się Bucka Design. Dzięki temu mogę realizować swoje cele i jestem bardziej zabezpieczona finansowo. Moja pracownia w 2019 roku pomogła moim klientom zrobić zakupy do wyposażania wnętrz na kwotę ponad 5 milionów złotych. Poza tym w moim życiu prywatnym pojawiło się trochę więcej czasu dla mojej rodziny. Bardzo lubię, kiedy wzrastają przy mnie inni ludzie i w tym przypadku udało mi się namówić mojego męża, żeby wyszedł z swojego pudełka komfortu, bo jako wykładowca akademicki ma ogromną wiedzę i postanowiliśmy stworzyć nowy projekt, gdzie mój mąż dzieli się tą wiedzą z biznesem. Stworzyliśmy wykłady Filozofia dla biznesu. Poza tym postanowiłam też trochę zmienić swój tryb życia. Postawiłam na zdrowe odżywianie, na uprawianie sportu. To wzmocniło mnie, jestem silniejsza i mogę te trudne wyzwania łatwiej realizować. Jestem projektantem wnętrz i mebli i już blisko od 20 lat pomagam moim klientom projektować piękną i funkcjonalną przestrzeń. Głównie pracuję z klientem premium. Poza tym prowadzę rodzinną firmę stolarską, jestem panią stolarz, jestem właścicielką stolarni, która realizuje moje projekty na meble i wyposażenie wnętrz. Moja stolarnia również realizuje projekty zaprzyjaźnionych architektów i projektantów.
Jeżeli jesteś ciekawy moich realizacji, zapraszam Cię do zobaczenia ich na stronie www.kraft.net.pl, to jest strona mojej pracowni stolarskiej. Poza tym do śledzenia mojego konta na Instagramie Bucka Design.
Witam Cię ponownie. Mam nadzieję, że inspirująca historia spodobała się również Tobie, ponieważ ja byłam pod ogromnym wrażeniem. Wiem, że oczywiście każdy z nas odnosi inne sukcesy i na inną miarę, ale jeżeli te właśnie materiały, o których opowiadała nasza bohaterka, są dla Ciebie inspirujące i interesujące, to ich lista znajduje się teraz w opisie do tego odcinka wideo. Skorzystaj również i rozwijaj się oczywiście na miarę swoich możliwości i realizuj swoje marzenia. Do zobaczenia.